Życie moje oddaję za owce. Jezus w swoim często obrazowym nauczaniu posługiwał się alegorią, gdzie każdy element przedstawianego przez Niego obrazu był osadzony w świecie dobrze znanym Jego słuchaczom. Kiedy wybrał apostołów, porównał to wybraństwo do dwóch zawodów – rybaków i pasterzy. Oni dobrze wiedzieli, z czym się wiążą te profesje. Przecież niektórzy z apostołów byli rybakami. Z cierpliwością i umiejętnością czekania. Jak również niezbędna była odwaga. Pasterz musiał obronić stado przed drapieżnikami, a rybak przeczekać nieraz sztorm na morzu. Rybak musiał umieć wypłynąć na głębię, a pasterz wiedzieć, która droga prowadzi na zielone pastwiska. Jednak za najważniejsze cechy Jezus uważa poświęcenie i ofiarność, czyli gotowość obrony owiec za cenę swojego życia. Dobry pasterz, nie najemnik, zna swoje owce, oddaje za nie życie, bo zależy mu na nich i kocha je. Jak rozumiem bycie współodpowiedzialnym za Kościół?